Sylvania Campsa.
Wow!
Nam się udało.
<laughs> Tylko czy słychać? Słychać mnie?
E, ciebie słychać, a jak jest ze mną, powiedz proszę.
E, ciebie słychać, tylko czy teraz mnie słychać?
Dobrze.
Czy teraz mnie również słychać?
Ciebie również.
Teraz mnie słychać?
Aha. No chyba możemy odtrąbić sukces.
O, to cudownie!
Już cały świat i cały eter o tym wie, że nam się udało.
Wow, po prostu niesamowite.
Nie mam bladego pojęcia, jak ja to zrobiłam.
No, nie było to. I zdolniacha, jesteś po prostu...
<laughs> Jak my to zrobiłyśmy obydwie. No dobra, ale jest.
Dobra, dobra, ja bym sobie tutaj zasług nie, nie przypisywała. Dobra, nieważne. Więc Moniko, Moniko, słyszałam gdzieś i tu, i tam, że będziesz ze swoją wspaniałością na festiwalu Sylvania Camp.
Udało się.
Czy to prawda?
Tak, to prawda. W, lip- w lipcu tego roku.
W lipcu.
Ja właśnie patrzę na moją specyficzną biżuterię.
Aha.
To są słuchawki. <laughs> To było to pytanie, czy mnie, czy, czy mnie słychać.
A
Tak.
ja mam takie gustowne czarne.
Ty też masz. O, z uwagi na fryzurę twoje po prostu mniej widać. No dobra, wracamy.
Tak, tak. Mnie zawsze szał ciał.
Te, tegoroczna Sylvania Camp to będzie długie wydarzenie i ty też tam będziesz, prawda?
No. Tak, też będę ze swoimi warsztatami i też słyszałam, że ty będziesz i prelegentką, i będziesz w tym masterclass, prawda?
Uh-huh.
W tym filu będziesz.
Masterclass, tak, i tam się pojawia słowo trenerka. Nieźle to brzmi.
Mm.
Mm. To będzie kurs, kurs rozwojowy, kurs dotyczący samodoskonalenia, samoświadomości, jak zwał, tak zwał.
Wow.
On ma tytuł Kim jestem i o co mi chodzi?
A jaki tytuł? Jaki tytuł właśnie? Mhm.
Świadomość siebie, swoich celów i zasobów. Świadomość siebie to jest właśnie to, kim ja jestem, ja, ty, każdy uczestnik, swoich celów, czyli o co mi chodzi w życiu, i zasobów, czyli to, czym ja dysponuję, co ja mam, co ja mogę temu światu dać.
Mhm. Mhm.
Wyobrażam sobie coś takiego.
Taki włącz siebie, tak?
Wyobrażam to sobie jako kameralny kurs w gronie sześciu, ośmiu osób być może, czyli podróż do siebie tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
Będą tam rzeczy dotyczące tego, co było, tego, co będzie, tego, co jest i takie coś, co jest poza chronologią, czyli będą się tematy przeplatać.
Mhm.
To, co było, to jest to, co my mamy z domu. Bo czy nam się podoba, czy nie, jesteśmy dziećmi naszych rodziców.
Mhm.
Pierwszy wzór kobiety, mama, pierwszy wzór mężczyzny, tata, ich wzajemne relacje, to jak traktowali nas, to jest nasze podstawowe, bazowe oprogramowanie.
Jest nasze buty.
To nawet nie jest Windows, to jest BIOS. I my nieświadomie bardzo często ciągniemy to ze sobą w życiu dalej, tak dokonujemy wyborów.
To, co było, to jest też wewnętrzne dziecko. Pewien taki obszar w nas, gdzieś tam czasami zapomniany, ukryty, a on warunkuje również nasze zachowania i reakcje.
Mhm. Oczywiście.
To, co było, to są wzorce dotyczące relacji, to jest to, co nam się zapisało w głowie jako miłość, bo my to widzieliśmy w domu i bez względu na to, czy to jest prawidłowe, czy może nie do końca, o tak bym to nazwała elegancko, to my to mamy zapisane jako wzorzec miłości.
Mhm. Tak. Tak, te miłości warunkowe i tak dalej, no.
W tej kategorii jest też,
Jest czasem ciężko, idziemy z tym przez całe życie, tak.
no właśnie, z tego idą style przywiązania, tam jest też coś takiego jak trauma, czyli to doświadczenie, którego my nie potrafimy zintegrować, bo jest za trudne. Wszystko to, co się z tym wiąże.
Mhm.
Jak tego dotknąć, coś z tym można zrobić, czy to można jakoś uleczyć, jakimi sposobami i tak dalej, i tak dalej. Tam jest też zagadnienie, teraz mówię to <laughs> do ciebie, wybaczania. Radykalne to ty, ale wybaczania w ogóle jako, jako, jako zjawiska, czyli tego, do którego momentu my jesteśmy splątani i czy można to rozplątać i uwolnić.
Radykalne to ja.
To jest to, co było. To, co będzie, to są takie rzeczy jak cele. Czym jest marzenie, czym jest cel, jak to porządkować. Czasami wyznaczamy sobie cele, które są zupełnie nierealne, potem nam się to nie udaje, a potem się na siebie złościmy.
Nie są, bo, bo to nie są nasze cele pra-, czasem, prawda?
O, a no <laughs> właśnie, czy to, co, do czego my dążymy, to jest nasze? Bo nie zawsze to jest nasze. Tam jest, jest też całe zagadnienie pieniędzy w tym, co będzie.
Mm.
Każdy z nas ma jakiś stosunek do pieniędzy, czasami nieuświadomiony.
Mhm.
Tam są też podświadome przekonania, które blokują naszą sprawczość, naszą skuteczność. I znowu, co jest, co jest moje, a co niekoniecznie jest moje.
Też uwielbiam pracować z przekonaniami. Tak, to jest, to jest.
Motywacja. Znowu przekonania, a motywacja, a skuteczność.
Mhm.
Nie zawsze wiemy, nie zawsze sobie zdajemy z tego sprawę, co nami kieruje.
Mhm.
Ja tak troszkę tutaj uciekam wzrokiem, bo mam oczywiście notatki. Jeżeli chodzi o przyszłość, modele energetyczne świata.
Czekaj.
Jednym z nich jest transurfing.
Mhm.
Podkreślam, modele. Znaczy to nie tak, że ja przyjdę i powiem, proszę Państwa, tak jest. <laughs> Nie, ale spróbujcie, tak? Może warto się nad tym zastanowić. Czy w ogóle jest jakiś sposób, żeby wpływać jakkolwiek na przyszłe wydarzenia, albo na, na nasze podejście do tego, co się dzieje i czy możemy coś z tym zrobić, żeby było fajniej po prostu.
Mhm. Powiem Ci, brzmi naprawdę, brzmi naprawdę super.
To jest to, co będzie.
Ale na te warsztaty, Moniko, trz-, wypadałoby się do Ciebie zapisać, tak?
Tak, bardzo bym prosiła o informację na adres mailowy.
Na tą, jaką formą? Mhm.
On jest podany w opisie tego wydarzenia na Facebooku.
Mhm.
Jeżeli wpisze się małpę kim jestem i o co mi chodzi, wyszukiwarka znajduje to wydarzenie, albo Sylvania Camp jako całość, tam jest ono do znalezienia to wydarzenie. Tak, prosiłabym o mail, Z informacją, żeby zarezerwować miejsce, imię, nazwisko. Ja na pewno się wtedy odezwę. Do wszystkich zadam pewnie kilka pytań, bo to też chodzi o to, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom, żeby uszanować granice i możliwości uczestników, bo my się wszyscy, ja mówię my celowo, wypuścimy tak trochę na wycieczkę w nieznane i będziemy w procesie.
Okay.
Ja również.
No to chyba musi być taka intymna, kameralna grupa pewnie, żeby też...
Każdy mistrz jest na swojej drodze i ja też. Tak, tak. Będzie trochę pogadanki, ble, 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 <laughs> ale będą też zajęcia praktyczne, ćwiczenia praktyczne. Będzie mi zależało na tym, żeby uczestnicy pisali ręcznie, rysowali, więc papier, kredki, pisaki, mazaki, długopisy i wszystko to, bo tam też będą zajęcia dotyczące tego, jak działa nasz umysł i nasz mózg, czyli ta jednostka centralna. Pisanie ma duże znaczenie.
Oczywiście.
No i tak, jest to jakaś inwestycja.
Czyli te wszystkie cztery dni, <laughs> tak, inwestycja w siebie zawsze się opłaca, ja tak, ja tak uważam.
Aha. No.
Właśnie nie wydawanie na siebie, tylko inwestycja w siebie i w swój rozwój, to ma, to ma sens i, i ja w to wierzę. Powiedz Moniko, to są cztery dni.
Cztery dni, tak.
Okej, czyli ta pierwsza część, tak króciutko tylko powiemy, pierwsza część Sylwanii, czyli Slow, tam też jesteś prelegentką, prawda?
Cztery dni slow. Tak, tak, ja tam będę, tam będzie,
To jakbyś mogła tylko powiedzieć właśnie tytuł, nie wiem, warsztatów czy pre, prelekcji, tak?
to będzie warsztat, to będzie warsztat, będzie trochę show, trochę, trochę ćwiczeń, potem zaproszę do własnych występów tych, którzy będą chcieli. To ma tytuł Trema i oklaski. A dotyczyć to będzie całe to przedstawienie tego momentu, kiedy oczy są zwrócone na nas, to znaczy, kiedy trzeba wyjść do ludzi i coś im powiedzieć, albo przeprowadzić z kimś, tak jak my teraz, <laughs> jakąś ważną rozmowę, ważną, gdzie cel ma znaczenie.
Wow. Mhm. Mhm.
I oczywiście ja nie zamierzam wyjść i powiedzieć, proszę Państwa, należy zrobić tak, tak gestykulujemy, to robimy, a tamto nie. Nie, ale ja chciałabym porozmawiać z uczestnikami tego warsztatu o tym, co się w nas dzieje, kiedy my mamy wystąpić publicznie albo z kimś przeprowadzić ważną rozmowę, co to są za emocje, jak to się odczuwa w ciele, co przeszkadza, a co pomaga i, i co z tym zrobić, żeby to dobrze wyszło. Mniej więcej tak to sobie wyobrażam.
Brzmi, brzmi super, bardzo bym chętnie przyszła do Ciebie na takie warsztaty, Moniko. <laughs>
Moje zaproszenie już jest. I cały świat je widzi.
Dziękuję.
Poszło w eter właśnie.
Tak jest, tak, tak.
Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Nie wytnie. E, tak, tak, jak najbardziej.
Do zobaczenia w lipcu.
Moniko, tak, to jeszcze powiedz, kiedy są te warsztaty i może podaj swój numer telefonu, jeśli możesz, czy jak, jak się z tobą skontaktować, bo powiedziałaś tylko o mailu, tak?
Tak, oczywiście.
I pewnie do Pauli można też i do ogólnie Sylvania Camp, ale może jeszcze jakaś droga.
Do Sylwanii.
Mhm.
Teraz Rozmawiamy tak, rozmawiamy ze strony Monika Zgód Sztuki Holistyczne. Musiałam sobie to uświadomić, kim jestem na Facebooku, bo ja mam tutaj rozdwojenie jaźni. <laughs> To znaczy jest i profil, i strona, i strona z blogiem.
Aha, okej. Kobiety ogarniają, nie, to jest spoko, cztery strony, spoko.
Nie, tak, tak, tak nie mamy, nie, nie mamy te rozdwojenia na Facebooku.
Tak mamy.
E, można do mnie dzwonić, tam jest ten numer telefonu e, i można do mnie pisać, e, a nawet należałoby napisać poprzez stronę Sylwanii, jak najbardziej. E, numer telefonu mogę wyrecytować.
Ależ wyrecytuj, proszę.
To jest sześćset cztery szesnaście pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt. Ja nazywam się Monika Zgód.
Wspaniale.
I co? Sztuki holistyczne pisane przez Y, holistyczne.
Mhm.
W internecie Google teraz działa tak, że imię i nazwisko wpisane w internecie powinno przynieść wyniki. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Nie mam nadziei, jestem pewna do zobaczenia.
No, mam nadzieję, nie mogę się w ogóle doczekać, tak, bo festiwal Sylwania, mnóstwo, tak, mnóstwo osób, mnóstwo warsztatów, po prostu, e, jest taki wachlarz cudowności, że naprawdę.
Ten, kto ma być, ten będzie. Organizatorzy Sylwanii powiedzieli petarda rozwojowa. No dobra, no to ja ją odpaliłam, tak? To już po raz trzeci tam.
Tak jest. Ale w tym roku pierwszy z takim rozmachem.
Tam mam na myśli Józefów Widawski, tak?
Tak.
I to będzie długie, będzie najpierw slow, pierwszy weekend tam, gdzie będą te takie, no taki, to co było festiwalem Sylwania wcześniej, czyli takie warsztaty, prelekcje, nazwijmy to krótkie, to jest weekend.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Potem są właśnie cztery dni na masterclass, na te warsztaty długie i tutaj należy się zapisać i jest to inwestycja, mhm, w najlepszym znaczeniu tego słowa, a potem jest joy jeszcze, czyli kolejny weekend, a tam chyba muzyka, ekspresja wszelka, radocha i już wiesz, po tych, na, po tych naukach, po zgłębianiu, po transformacji, bo transformuje nas doświadczenie.
Tak, i na to się zapisujemy. Tak, na to się zapisujemy, to trwa cztery pięć dni. Tak jest. Aha. Mhm. Radość. Radość, tak.
Wiadomo, nie książki, nie wykłady, tylko to, co my przeżyjemy sami, no to potem będzie dzika, dzika radość, nie teoria, potem będzie dzika radość, a to jest y, połowa lipca, bo dziewięć dni tego wyjdzie razem.
Mhm. Oczywiście, tak. Tak jest. Nie teoria, tylko praktyka. Nie teoria. Mhm. Czyli fajny pomysł na urlop, fajny pomysł na wakacje, no w ogóle, kurczę, przyjeżdżać.
Sporo, ale warto. Tak, ponieważ tam w Józefowie jest baza, jest świetne miejsce, są też świetni ludzie, ale miejsce w sensie las, cisza, spokój, ptaki, mniej więcej coś takiego jak to, co masz teraz za plecami.
Mhm. E, tak jest, ja w ogóle byłam u nich właśnie w piątek i tam naprawdę jest magicznie, nie pierwszy, nie drugi raz, e, jest super, jest niesamowita atmosfera, aura tego miejsca, no to miejsce ma to coś, nie, nie będziemy tutaj ukrywać, że nie, prawda?
Ty. To. Mhm. Tak jest, potwierdzam. Znam też tych ludzi, znam, znam rodzinę, o tak można powiedzieć, i przyjaźnimy się od jakiegoś czasu i wszystkie doświadczenia, które mnie u nich i w związku z nimi spotkały, ja celowo mówię wszystkie, bo to nie zawsze jest różowo, my jesteśmy ludźmi, ale wszystkie te doświadczenia bardzo sobie cenię.
I żyjemy na planecie Ziemia jak najbardziej.
Mhm. Ja sobie je wszystkie bardzo cenię. Warto było, bez względu na to, co było.
Warto, warto.
I z, jeżeli chodzi o gospodarzy i wszystkich tych, wszystkich tych, którzy tam się pojawiali.
Warto, bo to są lekcje. Mhm.
No bo to my tworzymy miejsce.
No pewnie, jak najbardziej. To co, zapraszamy.
Bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Naprawdę warto, kochani, przyjeżdżajcie. Dzięki za dzisiaj, Monia.
Sylwania, Sylwania, tutaj siebie odnajduję, takie jest hasło.
Sylwania Camp. Mhm.
Kim jestem i o co mi chodzi, czyli ja i cała reszta pięknych rzeczy, o których w swoim czasie będziesz, będziemy informować. Tak?
Tak jest.
Samo dobre dla Ciebie, dziękuję za rozmowę.
Zapraszamy. <laughs> Bardzo Ci dziękuję.
Samo dobre dla wszystkich.
Dzięki, dzięki cudowności.
Niech nam się darzy. Pa, pa!
Tak jest. Buziaki. Pa, pa. Do zobaczenia.